Proszę, proszę, proszę. Jedyna uczennica księżniczki przyjaźni. <laughs> Doprawdy, uznałam, że nie warto zastępować cię jednym z moich dronów.
Nie myśl, że to ci się uda!
Już mi się udało. Nikt tu nie przyjdzie, żeby cię ratować. Wasza ekipa była słabiutka, a teraz pozostałaś tylko ty.
Ale jest jeszcze Toraks.
Nie mów o tym zdrajcy w moim królestwie! Głupio zrobił odchodząc i jeszcze głupiej wracając. Kiedy go znajdę, to przekona się, co spotka tych, którzy zdradzają swoje gniazdo. O, wygląda na to, że nie muszę daleko szukać, prawda? Toraks! Bardzo sprytnie. Rozumiem, że Toraks zdradził ci sekret mojego tronu. Nie pozwolę, żebyś używała swojej mocy przeciwko mnie. Nawet mimo tych nieudolnych prób ratowania kucyków, wszystko potoczyło się zgodnie z moim planem.
Jakim planem? Po co ty to robisz?
Żeby na was żerować! Zastępując najbardziej ukochane kucyki w Equestrii, moje drony będą mogły gromadzić miłość przeznaczoną dla nich i przekazywać ją mnie. Wszystkie kucyki będą robić, co ja każę, a mój lud i ja będziemy żywić się ich miłością przez wiele pokoleń. <laughs>
A gdybyście nie musieli?
Nie bądź śmieszna! Głodu podmieńców nigdy nie da się zaspokoić.
Mylisz się! Toraks opuścił gniazdo i znalazł przyjaźń. Nauczył się kochać i nie żeruje na innych. Nikt z was nie musi głodować przez całe życie.
Ty nic nie wiesz o podmieńcach, ani jak to jest być ich królową. Ja decyduję, co jest dobre dla mych poddanych, a nie jakiś naiwny kucyk.
Ja wiem, jak to jest rządzić innymi poprzez zastraszanie. I wiem, jak to jest zmuszać wszystkich, żeby robili, co chcesz. Ale to był błąd. Dobry przywódca nie zmusza poddanych, by wyrzekali się tego, kim są. Wspiera ich, żeby byli wyjątkowi. I akceptuje, gdy któryś znajdzie lepszą drogę.
Droga Toraksa zakończy się tak, że zostanie ukarany za porzucenie swego gniazda.
Nie! Przestań!
Tylko najpierw wyciągnę z niego miłość aż do ostatniej kropli i pokażę poddanym, czym jest prawdziwy przywódca.
E, e, czuję, jak miłość, którą mam w sobie, opuszcza mnie. Nie dam rady jej dłużej utrzymać.
To puść! Różnisz się od nich tym, że umiesz dawać miłość. Podziel się swoją z Chrysalis. Daj jej wszystko, co masz.
Tak się właśnie dzieje, gdy rozdajesz miłość zamiast ją zabierać.
Fluttershy?
Ja em, też się cieszę, że cię widzę. Starlight? Co się stało?
Pokonaliśmy podmieńców bez użycia magii. Mają nowego wodza i... chyba stały się dobre.
Brawo, Starlight Glimmer. Wiele się nauczyłaś od naszej ostatniej rozmowy.
Gdy Twilight i reszta pokonały mnie, wtedy uciekłam i szukałam zemsty. Ale ty nie musisz. Teraz możesz stać się dobrym przywódcą.
Zemszczę się na tobie za to, co mi uczyniłaś i to w taki sposób, jaki przerasta twoją wyobraźnię, Starlight Glimmer!